Ma widzowie, yy, dzisiaj będę chciał wam pokazać mojego gekona orzęsionego, który kryje się w te, o, oto w tym kartonie. Masz, trzymaj, Angela. Nagraj paczkę. Może gdzie to można? To, to, ze, to zerwię. Dobra, I do tego jeszcze będzie ten. Tam, y, ta, jak to się nazywa? Rypasza albo coś takiego. Karmówka, o. Znaczy nie karmówka, tylko papka, o. O, widzę pojemnik. Już maleńki. Dobra, mam pojemnik. Jezu, jaki słodziaczek! Mama, zobacz! Jaki słodziak! Zobacz! Jaki słodziak! Dobra. Co to jest? To jest... Co to jest?
Jedzenie.
To jest jedzenie. To, tam chyba, nie jak to się nazywa. To, są, to jest chyba plamka jakiegoś karaczana albo coś. O, tu jest to do ocieplania.
Nie, nie bananu lepiej. Bo...
Yy, zobacz, jakie cieplutkie, Angela, to jest.
Co?
Zobacz, jakie ciepło to jest.
Ło! Jest ufa moja! Jadłam.
Dobra, tu jest coś jeszcze w zestawie. Tu coś jeszcze w paczuszce jest? Nie ma. A nie, jest! Jest ta repa, ta pa, ta repasia, repasia.
Co?
Dobra, Angela, zamknij drzwi.
E,
Będzie, będziemy odpakowywać go.
e, Okej. Mama nam.
No i, dobra, zamknęłaś? Angela, idź zamknij drzwi. O Jezus, jaki słodziaczek.
Ej. Mama, już nie mogę trzymać tego.
Dobra, patrzyłam. Tu macie, możecie go zobaczyć jeszcze. Ładnie. Tu jest terrarium. Tu masz. Dobra, Angela, otwieramy. Terrarium. Yy, kryjówka taka na razie, bo ponieważ ten, nie mamy żadnej.
O, jesteś obiad. Ona jest?
Co? Niuniek, Niuniek, czekaj. A to jest samiec czy samica? Nie wiem. Chyba samiec, mi się tak wydaje. O, dość duży by jest moim zdaniem. Może taśmy go.
Tam ta i potwór potaliłam.
A to ma taśmę tu chyba. No nie mogę otworzyć, co jest.
Ja robiłam, to nie mam to. Okej.
Ja cię, chodź, chodź na, rąk, na rękę. O Jezusie, chodź. Chodź, o Jezusie. Chodź, malutki, chodź.
O, gacie!
Chodź, tu możesz wejść.
E, wiecie, to to.
Y, nie, nie mówcie reakcji na ten pojemnik, bo to jest... Nie wiedziałem jak... Jaką roślinę mu dać po prostu, przepraszam. I nie mówcie. Ale słodziaczek dziesięć na dziesięć. Chodź, tutaj weź, może się pokaż bardziej. Cześć, o maluszku mój. Chodź, maluszek. A ty malutki jesteś, o Jezusie.
On lubi się pinać. To nic.
Dobra, zatrzymaj, Angela.
To?
No.